Muzeum Archeologiczne w Krakowie jako jedyne w Polsce zaprezentowało ponad 100 oryginalnych zabytków na wystawie Pompeje – Życie i śmierć w cieniu Wezuwiusza. Miasto Pompeje zostało założone w VII wieku przed naszą erą. Początkowo znajdowało się pod panowaniem oskijskim, następnie greckim, etruskim. Pod koniec V wieku dostało się pod panowanie Samnitów, a w IV wieku Pompeje zawarły przymierze z Rzymem i od tej pory powinny militarnie wspierać Rzym, zachowując swoją autonomię, urzędy i własny język. W 89 roku przed naszą erą, w czasie wojen sprzymierzeńców, Pompeje stanęły po stronie miast italskich. Po zakończeniu wojny Pompeje zostały ukarane i przekształcone w rzymską kolonię wojskową, gdzie mieszkańcy byli dyskryminowani i pozbawieni głównych praw obywatelskich. Największy rozkwit miasta przypada na pierwszy wiek naszej ery. Wiązało się to głównie z handlem morskim, ponieważ w naszych Pompejach zlokalizowany był również port. Tuż za mną mamy dwie piękne rzeźby, które przetrwały erupcję Wezuwiusza prawie że w stanie nienaruszonym. Większy przedstawia urzędnika w todze, a posąg po mojej lewej stronie mitycznego bohatera. Wykonane są z marmuru i ważą 900 i 700 kg.